Tylko z tego, co tam ręczny, tak?
Nie, no nie, napompował, nie, napompował, bo idą w bań. Idzie.
No, krótko, ale był efekt pozytywny.
Szmeges, ale...
Ona żyje.
Ona żyje.
Że łatwiej było zawór, znaczy dźwigiełkę zdjąć.
Tak. Zaślepkę magistrali olejowej zdjęliśmy. Poszło. No, panie Bogdanie.
Trzeba było... Mogę?
Tak, tylko trzeba.
Zapłon.
Immobilizer trzeba.
Uwaga. Tak jest.
No pięknie chodzi, no.
Pięknie. Nawet bez tego podciśnienia. <laughs> Tylko że on jest bez wody, to szkoda go, bo zaraz... Bardzo ładnie. Naprawdę.
A już chcieliśmy głowicę zdejmować.
Chodzą wszystkie.
Chodzi na wszystkich.
Tylko teraz trzeba wyregulować zawory.
No.
Bo to było wszystko rozkręcone.
Dobra, super, nie?
Dobra, to mogę.
Zadowolony?
Kurde, no.
Ekspres. Radę.